Witam Was na kolejnym odcinku eksploracyjnym. Dzisiaj zajmiemy się eksploracją opuszczonych warsztatów samochodowych. Zresztą, co można zobaczyć po tym napisie na drzwiach. Jeżeli chodzi o informacje, nie znalazłem praktycznie żadnej w internecie. Jedynie co znalazłem, to tylko to, że na tym terenie działała pewna firma, która zajmowała się przetwórstwem owoców i warzyw. Firma padła po dwutysięcznym roku, nie wiem, dokładnej daty nie znam, ale wydaje mi się, że te warsztaty mogły właśnie należeć do tej, tej firmy. Dlatego nie przedłużając, zapraszam do oglądania. No jak idzie zauważyć, to ktoś dos- dostał się tutaj na siłę. Rozwalona kłódka. Ale już wchodzimy do środka. Ja odpalę lampę. No i udało się wejść do tych warsztatów samochodowych. Na samym początku, przed wejściem, yy, taki telefon. Tu trzeba uważać, bo jest kanał taki naprawczy. A to jest chyba wózek widłowy. Tak jest. Udźwig jeden, dwa tony. Warsztaty, jak widzimy, już nie w pełni wyposażone. Troszkę rozszabrowane. Zresztą widać to po tym, yy, po tej kłódce, która była rozwalona.
Oczywiście przyznam się wam, że byłem tu już kiedyś. No ale ta kłódka nie była rozwalona, dlatego nie udało się wejść do środka. Pewnego razu postanowiłem z powrotem odwiedzić to miejsce, no i jak sami widzicie, tutaj również mamy jakiś wózek, tylko taki mniejszy. Taka nagrzewnica. Urządzenie wentylacyjne. Kolejne sprzęty. Już trzeci wózek widłowy. No, w tych półkach jeszcze zachowało się trochę części. Śrub, kluczy. No dobra, zostawmy to tak, tak, tak jak było. Ja przejdę jeszcze tutaj na drugą stronę, a za nami znajduje się jakieś kolejne wejście. Dość dobrze wentyla- wentylowane pomieszczenie. Na każdym oknie takie wentylatory. No i szafka. A to urządzenie to jest do cięcia blachy. Takie urządzenie. Nie ma żadnego kalendarza na ścianie, jak to zazwyczaj w warsztacie samochodowym zdarza się. No teraz nie ma. Być może wchodząc tutaj w dalsze pomieszczenia. Kolejna szafka. Tutaj było prawdopodobnie biuro. Tak na to by wskazywało. Zderzak jeszcze z jakiegoś motocyklu, kierownica. Mamy kalendarz. dwa tysiące drugi rok data. Na stole jakieś dokumenty z dwa tysiące trzeciego roku. No to już chwilę temu. Unitra. Trochę zniszczona już.
Tutaj znajduje się szafka, no ale jest zamknięta. A nad drzwiami taki krzyż. W sumie nic więcej, prądu chyba nie ma. No raczej nie. Tu jest wyjście ewakuacyjne. Sprawdźmy, czy są otwarte drzwi. Otwarte. A tutaj... Uuu. Tu leży jakiś silnik. Prawdopodobnie z tego traktora. Chociaż to nawet nie można nazwać traktorem chyba. Bo on jest praktycznie cały porozbierany. Nawet kół już nie ma. No ale trzeba by się dostać gdzieś dalej. Tutaj są kolejne dostępne pomieszczenia, ale aby się do nich dostać, muszę przejść praktycznie cały teren takimi wysokimi trawami. Dlatego włączę teraz takiego krótkiego hiperlapsa i udaję się do kolejnych pomieszczeń. No i udało dotrzeć się tutaj. Mamy taką bramę, otwarta jest. Sami zobaczcie, jak to jest wszystko zarośnięte. Wejście jest, jest bardzo trudne, powiem. Dlaczego? Dlatego, że musimy dostać się przez to wybite okno. Udało się. No i jestem w środku. Tutaj trafiamy do takiego socjalu, pomieszczenie socjalne. Stół, krzesła, apteczka pierwszej pomocy.
No widzimy, jak to socjal. Ale to jest chyba bardzo stare. Zobaczcie. Mamy jeszcze mikrofalówkę. Pusta w środku, na całe szczęście. Na półkach jeszcze jakieś przyprawy. Mamy kalendarz. dwa tysiące jedenasty rok. Czyli cofając się wstecz osiem lat. Mamy na prawo jakieś wejście i na lewo. My udajemy się najpierw na lewo. Tutaj była szatnia pracowników tego zakładu. Tu mamy hydrofornię i też taki magazyn jakby. Elektrody, różne części zapasowe, lampy, żarówki. Tam na górze jest tego więcej. No ale zobaczcie, w jakim stanie już. Niezdatne do jakiegokolwiek użytku. Tu jest chyba hydrofor. Szafki pracownicze. Tu mamy kalendarz tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Idę najpierw tutaj na lewo. Tutaj mamy łazienki. W sumie to ubikacje takie, bo znajduje się tu tylko y, trzy kibelki. No i taka duża umywalka. Przejdźmy do pomieszczenia naszej szatni pracowniczej. W szafkach jeszcze ga-, garderoba, ciuchy pracowników. Pełne szafki widzimy. Niektóre są już opróżnione, ale większość jest, jest pełnych wyposażenia. Widać, że ktoś tu szabrował. Strasznie wszystko jest porozrzucane po podłodze. Tu mamy piecyk elektryczny. No i kolejne szafki. Szafek mamy tutaj czternaście sztuk. Nie wiem, czy w tym zakładzie pracowano na dwie czy trzy zmiany. Jeżeli na dwie, no to po siedmiu pracowników.
Słyszycie? Za tymi drzwiami znajduje się główna ulica. Dlatego idę szybko z drugiej strony, aby mnie nikt nie usłyszał ani nie zobaczył światła przez okno. Tablica ogłoszeń, Instrukc- ogłoszenie alarmowe i instrukcja zasadnicza na wypadek wycieku amoniaku z zamrażarni. Hmm. Na drugiej zmianie róbcie porządki. Czyli pracowało tu dwie zmiany. Zobaczmy, co jest napisane na tych drzwiach. Gabinet doktora Perła. Więc gabinet pewnie kierownika tego zakładu. Szafka już rozszabrowana. Apteczka na górze. Tam, jak widzicie, taki duży krzyż. Wcześniej również był taki sam w tamtym pomieszczeniu. Część wyposażenia jeszcze pozostawiona. Tu mamy jakiś yy, analizator spalin. Zobaczcie, jak wygląda to okno. Ja zgaszę światło. Bardzo mrocznie. Naprawdę wygląda to bardzo mrocznie. W środku jeszcze mamy jakieś zachowane karty ewidencyjne wyposażenia. Nitownica, podnośnik, szlifierka, spawarka, czyli sporo sprzętu. Nie chce mi się grzebać w tych, w tych papierach i na tych półkach. Dlatego też nie zabrałem rękawiczek, bo nie mam zamiaru, zamiaru tu nic za bardzo ruszać. Dlatego pokażę wam tylko tak yy, kamerą, co tu się znajduje i idę dalej.
Dobra, tu mamy takie pomieszczenie biurowe. Przed nami drugie pomieszczenie. Również to było chyba biuro jakieś. U, te półki już trochę pochylone, nawet nie trochę, tylko bardzo. Zaryzykuję tutaj wejść. O, wygląda to naprawdę na bardzo stare pomieszczenie. Jakieś ciuchy jeszcze mamy. Tutaj krzyż. Radio Unitra. No, wygląda na, na całe. Mamy kalendarz dwa tysiące trzeci. A co lepsze? Tutaj mamy również dwa tysiące jedenasty rok. Jakaś tablica. Zobaczmy, co to jest. Timer chyba jakiś. Dobra, na półkach jeszcze dokumenty. Nawet ogórki się znalazły. Kiszone. O. Dobra, tutaj wchodzimy już do głównego warsztatu. Tutaj mamy wykaz numerów wewnętrznych. Pewnie tego zakładu. Oczywiście taki telefon firmy Telkom Irys. O, a zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj mamy zachowany praktycznie cały sprzęt tego warsztatu. Co tu mamy? Spa- spawarka acetylenowa. Tu jakaś nagrzewnica. Być może ten warsztat mechaniczny był właśnie tego zakładu. Po prostu w razie jakichś awarii czy napraw sprzętu, który zajmował się tym przetwórstwem, naprawiali to w tych warsztatach.
Rozdzielnia. Szlifierka, wentylatory. Tutaj mamy zegary amperomierzy. Na tych falbankach kupę rzeczy pozostawionych. Co lepsze, są to takie sprzęty jak wiertarka stołowa. Widać, że to już jest wyraźnie zniszczone, zaczyna to rdzewieć. To to nawet nie wiem, co to jest. Mhm. Aha. Wiecie, co to jest? Jest to wytaczarka do bębnów hamulcowych. Dość taki nietypowy sprzęt. Chyba pierwszy raz się z takim spotykam. To jest już rozebrany częściowo wózek widłowy. Na podłodze jakieś części siłowników, szyny takie. Tutaj kolejny wózek. Powiem wam, że bardzo, bardzo sympatyczne miejsce. Jak dla mnie, eksploratora oczywiście. Kolejna rozdzielnia i szafki. Wszystko porozwalane już w tych szafkach jest. No ale czego się spodziewać, jeżeli ostatni kalendarz z rokiem dwa tysiące jedenastym, czyli sporo czasu, sporo czasu, aby zająć się tym miejscem przez złomiarzy. No tu mamy jakąś szlifierkę. I kolejne pomieszczenie, już ostatnie. Ktoś tu sobie jakieś ognicho organizował. Ale widzę, że te drzwi są wycięte gazami. Być może ktoś na siłę chciał się tu dostać. A jest po co, albo było po co. Ponieważ sami zobaczcie, kupę sprzętu na półkach, a tu nawet tokarka. Szczerze, jak tak sobie myślę, to takie tokarki jeszcze pewnie pracują w dzisiejszych czasach. No a ta niestety stoi tutaj i niszczeje. Bardzo ciekawy sprzęt.
Na każdym sprzęcie pisze własność B G Z S A Kraków, chociaż znajduje się sporo kilometrów od Krakowa. Na ścianie jeszcze instrukcje zachowane. B H P. Przy obsłudze wiertarki, tokarki. Aha. Tutaj również był jakiś sprzęt. Mamy fundamenty, ale być może ktoś, kto próbował dostać się do tego pomieszczenia, wypalając te, te drzwi gazami, po prostu zabrał sobie ten sprzęt. A ja myślę, że już więcej nic nie mam do pokazania. Myślę, że odcinek się podobał i zapraszam na kolejne filmy w takim razie. I do zobaczenia.